Łącznik świecznikowy, zwany też inaczej podwójnym, ma trzy zaciski. Jeden oznaczony jest specjalnie do przyłączenia przewodu fazowego jako L lub kolorem czerwonym. Dwa pozostałe zaciski są to zaciski oznaczone jako strzałki skierowane na zewnątrz lub jako L jeden, L dwa. Jeżeli w puszce nie wiadomo, który z przewodów jest przewodem fazowym, należy to sprawdzić. Przyłączenie do zacisku L innego przewodu niż przewód fazowy będzie skutkowało nieprawidłowym działaniem łącznika. Gdy wiemy, który to przewód fazowy, przyłączamy łącznik do instalacji. Przyłączamy przewód fazowy do zacisku L. W łącznikach innych producentów ten zacisk może być oznaczony na przykład kolorem czerwonym czy jakoś inaczej wyróżniony. Dwa pozostałe przewody są to odpływy do lamp. Przyłączamy do dwóch pozostałych zacisków. I to wszystko. Teraz wystarczy sprawdzić, a potem zamocować łącznik w puszce. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!